Spotkanie. Taka była pierwotna idea tego projektu. Spotkanie Litwinów i Polaków, którzy są zainteresowani kulturą swoich krajów i chcą tworzyć wspólne pismo. Pierwsze warsztaty odbyły się w Warszawie. W ich wyniku miała powstać VI-WA. VI-WA, czyli Vilnius, Warszawa. Zaczęli od wzajemnego poznania się. Przyjechali z Wilna, Katowic, Kowna, Warszawy, Soleczników, Gliwic i wielu innych miejscowości w obu krajach. Powoli z chaosu i gwaru zaczęły wyłaniać się pytania, a po pytaniach przychodziły odpowiedzi. Nie zawsze trafne, nie zawsze dojrzałe. Zawsze własne i inspirujące. W wykluwaniu się projektu wspierali ich animatorzy Fundacji Nowe Media. Pomagało im ogromne zaciekawienie projektem i wzajemnym poznaniem, jakie demonstrowali uczestnicy, a właściwie w większości uczestniczki.
Ponieważ pracujemy w różnych mediach, od początku sądziliśmy, że byłoby to fascynujące międzynarodowe doświadczenie. Byłoby fascynujące podzielić się naszymi doświadczeniami z młodymi polskimi dziennikarzami.
Pierwszego dnia dowiedziałam się naprawdę sporo o teatrze, muzyce, literaturze. Wymieniłam przeróżne opinie i dowiedziałam się, że nawet czytamy te same książki, tych samych autorów.
Jednym z ciekawszych momentów obozu była swoista gra miejska, w czasie której grupa podzielona na zespoły miała zapoznać się z wylosowanymi obiektami stanowiącymi artystyczną interwencję w tkankę miasta. Jednym z nich była słynna i budząca kontrowersje tęcza na Placu Zbawiciela, innym palma w Alejach Jerozolimskich, Park Rzeźby na Bródnie i inspirowane dawnym dotleniaczem rozwiązanie architektoniczne na Placu Grzybowskim. Efektem działań były prezentacje i dyskusja.
Druga rzecz, też jedna z najważniejszych, to jest program. Był bardzo bogaty i różnorodny, a więc wiele, wiele poznaliśmy i już mamy materiały na własne, znaczy na pierwsze wydanie i to jest, myślę, że bardzo ważne.
Zespół VI-WY był m.in. w Instytucie Adama Mickiewicza, gdzie o współczesnej polskiej kulturze opowiadała wicedyrektor Joanna Kiliszek, a zespół portalu Culture.pl z redaktor naczelną Weroniką Kostyrko dzielił się pomysłami na promocję kultury w internecie. Po wystawie fotograficznej w Zachęcie pod tytułem Czas wolny oprowadzał jej kurator Łukasz Modelski, który opowiadał nie tylko o samych zdjęciach, ale także o tym, jak robi się wystawę. Stach Szabłowski, kurator wystawy rzeźbiarza Olafa Brzeskiego eksponowanej w Centrum Sztuki Współczesnej, pokazywał nie tylko dzieła tego artysty, ale także kontrowersyjny performance Krystiana Jankowskiego Historia wagi ciężkiej.
W kinie Muranów, gdzie uczestnicy projektu obejrzeli film dokumentalno-muzyczny o próbie reaktywacji grupy jazzowej Miłość, przedstawiciel firmy Gutek Film opowiadał o problemach dystrybutorów kina artystycznego. Wszystko to miało stać się inspiracją do wydania pierwszego numeru pisma.
Młodzież z Polski i Litwy ma możliwość stworzenia magazynu poświęconego kulturze oraz sprawom, które są istotne z punktu widzenia młodych ludzi w obu krajach. Innowacyjne jest to, że ten magazyn powstaje od A do Z dzięki ich współpracy, ich zaangażowaniu, ich doświadczeniu. My niczego nie narzucamy, tak? Oni ustalają zasady współpracy, strukturę redakcji, tego, kto jest naczelnym, a kto pisze teksty.
Niespełna 2 tygodnie po zakończeniu obozu pojawił się pierwszy numer. VI-WA stała się faktem. Spotkanie zaowocowało we wrześniu, następne tym razem w Wilnie, oby nie było ostatnim.